Tibia. Jedna z pierwszych gier MMORPG, pokochana przez polską społeczność tak bardzo, że śmiało możemy jej nadać tytuł gry kultowej. Za jej produkcję odpowiedzialne jest niemieckie przedsiębiorstwo Cipsoft, a sama gra opierała się na dwuwymiarowej grafice. Celem naszej postaci było eksplorowanie świata, zabijanie potworów, rozwijanie statystyk i niekończące się poszukiwania lepszego ekwipunku. Nie zabrakło też potyczek między graczami w celu zdominowania serwera. Obecnie gra posiada ogromny świat z masą różnorakich zadań, potworów, miast czy wysp. W dzisiejszej Tibii tysięczny poziom już nikogo nie zaskakuje. Zdobywanie doświadczenia stało się o wiele łatwiejsze, a zasadzki, tak zwane trapy, już nie sprawiają takiej frajdy jak kiedyś. Dlatego w tym materiale cofniemy się do czasów, gdy gra dopiero powstała, chcąc tym samym przedstawić wam jej początki i dawne mechaniki, czym twórcy się inspirowali. Opowiemy również o graczach z końca lat 90., którzy angażowali się w rozwój Tibii. A więc rozsiądźcie się wygodnie i przygotujcie się na podróż do przeszłości. Ultibia. Historia antycznej Tibii. W roku 1990 do sklepów trafiła popularna odsłona serii gier RPG Ultima 6 The False Prophet. Oferowała ona rzut izometryczny zamiast dotychczas dominującego widoku 2D. Była to pewna nowość i duży skok do przodu w kierunku rozwoju Ultimy. Gra jak na tamte czasy robiła ogromne wrażenie. Ważną zaletą był olbrzymi świat z wieloma wioskami, które były zamieszkiwane przez NPC posiadających własne portrety twarzy, rutyny, zainteresowania i historie. Nowością tej części był rozbudowany cykl dnia i nocy. Za pomocą zegara gracz mógł sprawdzić, która jest godzina, co miało wpływ na rozmowy z NPC-ami, bo ci najzwyczajniej zmieniali swoje zachowanie w zależności od pory dnia. Gra oferowała nam możliwość podróżowania wierzchowcami, czyli końmi lub drogą morską. W tym przypadku był to statek lub tratwa. Ta druga mogła płynąć tylko z prądem morskim. W Ultimie nie zabrakło też miejsca na czary. Mogliśmy je zakupić u odpowiednich NPC-ów w formie zwojów, które mogliśmy przesunąć do naszej książki z czarami, by później móc ich użyć na wrogu. Dla trzech niemieckich studentów, Steve'a, Durina oraz Stefana, było to coś niesamowitego. Cała trójka podzielała swoją pasję do programowania i do samych gier. Steve i Durin studiowali na niemieckiej uczelni w Ratyzbonie, Stefan zaś na uniwersytecie w Passau.
Tak właśnie Steve i Durin pod wpływem i natchnieniem Ultimy wpadli na pomysł stworzenia własnej gry, mającej być czymś nowym, odbiegającym od innych RPGów. W wolnym czasie dużo programowali, m.in. w Pascalu czy Commodore C64, samodzielnie ucząc się różnych technologii. Używali wszystkiego, co wpadło im w ręce. Nie było książek, z których mogliby czerpać wiedzę przydatną w temacie. Wszystkiego musieli nauczyć się sami, a z czasem zaangażowanie to pozwoliło im na zaprojektowanie internetowej gry RPG. Wierzyli w sukces i chcieli najzwyczajniej spróbować szczęścia. Tak oto wiosną 1996 roku powstały pierwsze plany. Niecały rok później, 7 stycznia 1997 roku, ujrzała światło dzienne pierwsza wersja gry, nazwana przez Steve'a Tibia. Nie był on świadom, że słowo to pochodzi z łaciny, a oznaczało kość piszczelową. Była to wersja 1.0, dopiero co postawiona przez studentów na Regensburskim Uniwersytecie. Dało się przesuwać i podnosić przedmioty, rozmawiać z postaciami, czy też wybrać wygląd własnej postaci. Niedługo potem, bo po 3 dniach, dołączył pierwszy gracz o niku Alb, któremu nadarzyła się mała literówka, ponieważ chciał nazywać się Alg. Został bardzo entuzjastycznie powitany przez bogów gry, wpływając na chęć dalszego rozwoju ich dziecka. Niedługo później w grze pojawił się pierwszy NPC, a nazywał się Sam, oraz pierwsze potwory, takie jak trolle, pająki czy cyklopy. To właśnie 3 czerwca 1997 roku Tibia została zaktualizowana do wersji 2.0, wciąż pozostając w fazie alfa. Krótko po aktualizacji, bo już w wakacje, rozwój gry znacznie przyspieszył. Ze względu na powiększenie mapy zaczęto budować pierwsze miasto, Tibia City, dzisiejsze Thais. Pierwszymi budynkami, jakie stanęły w Tibia City, były świątynia, tawerna Froda, sklep Gorna, zamek oraz kilka okolicznych lochów z nowymi rodzajami potworów. Miasto było zdecydowanie mniejsze niż to znane nam dziś. Nie posiadało murów, a na obrzeżach znajdowały się pola ze zbożem. To właśnie w tej wersji oznaczonej numerem 3.0 wprowadzono automapę oraz cykl dnia i nocy. Do Tibii zaczęli wprowadzać się gracze z całego świata, jednak zdecydowana ich ilość przeważała z Niemiec. Niektórzy byli nią tak zafascynowani, że stworzyli nawet strony fanowskie. Pierwszą taką była strona Jorina, powstała 28 stycznia 1998 roku. Twórcy byli w miarę usatysfakcjonowani ze swojej pracy, jednak zdawali sobie sprawę, że wciąż wiele pracy przed nimi. Młodzi programiści zajmowali się głównie techniczną stroną Tibii i rozwijaniem jej rozwiązań. Fani pisali historie, projektowali mapy, tworzyli grafiki i wprowadzali życie do gry.
Już 20 maja tego samego roku mapa Tibii znacznie się powiększyła, jednak duża część nowej przestrzeni była niezagospodarowana. To właśnie wtedy rozpoczęto fazę Beta 4.0, doprowadzając do przełomu w grze. Jego najważniejszym wydarzeniem było wprowadzenie systemu profesji i magii, o czym świadczy poniższy news dostępny na jednej z fanowskich stron. Największą i najbardziej interesującą cechą jest magia. Uprawianie magii odbywa się przy pomocy czarów, a także magicznych przedmiotów takich jak runy czy różdżki. Magia daje nam możliwości, na przykład leczenie, rzucanie ognistych kul, a także przyzywanie demonów. Każdy gracz ma inne umiejętności odpowiadające jego powołaniu. Po osiągnięciu pewnego poziomu można wybrać jedną z czterech profesji: rycerza, paladyna, druida i czarodzieja. Od tego wyboru zależy, jak szybko będą rosły nasze umiejętności i jaka będzie nasza moc. Ciekawostką jest tutaj, że aby dołączyć do danej profesji, trzeba było posiadać ściśle określony poziom doświadczenia oraz ilość złota, gdzie w obecnej Tibii wystarczy bycie na 8. poziomie. Zostanie rycerzem wymagało 5. poziomu i 500 sztuk złota. Paladyn potrzebował poziomu 4 i 800 sztuk złota. Z kolei próg druida stał na 6. poziomie i wymagał 1000 sztuk złota. Dla czarodzieja był to poziom 7 i 2000 sztuk złota, co chyba było lekką przesadą jak na tamte czasy. Niezależnie od tego, jaką profesją postanowiliśmy grać, przypisywaliśmy sobie do niej poszczególne umiejętności. Grając rycerzem nie osiągnęlibyśmy takich efektów w magii jak magowie czy paladyni, z kolei ci nigdy nie byliby dobrze wyszkolonymi szermierzami. Był to jeden z ważniejszych kroków w stronę rozwoju Tibii. Oprócz wspomnianych tu profesji dodano system magii składającej się z run i magicznych zwojów, za pomocą których można było przyswoić dany czar. Wtedy nie można było nauczyć się ich u NPC-ów, jak to jest w dniu dzisiejszym. Zwoje te były wręczane magom przez twórców gry. Co ciekawe, część starych graczy twierdzi, że można było je znaleźć porozrzucane na mapie lub dostać jako nagrodę ze zadań. Różdżki częściowo zostały wprowadzone do gry, ale nie były jeszcze odpowiednio przygotowane skryptowo do walki na dystans. Dlatego też magowie mieli nieco wyższy poziom trudności, bowiem w przypadku braku run musieli walczyć używając uzbrojenia rycerzy. Jednym z największych problemów tego czasu, pomijając wszelkiej maści błędy, było bezkarne zabijanie graczy. Nie istniał wtedy system czaszek, a depozyt był pozbawiony ochrony. Wielu nowych graczy było zabijanych głównie przez niskopoziomowych magów z wysokim poziomem magicznym. Zaczynając przygodę, trzeba było mieć oczy szeroko otwarte niemal w każdym zakątku gry. Jeśli zostaliśmy wtedy zabici, traciliśmy cały ekwipunek wraz z plecakiem. Twórcy musieli zareagować, dlatego jeśli ktoś notorycznie zabijał graczy, aby utrudnić im grę, był teleportowany na wyspę Isle of Solitude, gdzie był przez nich karany. Sama aktualizacja okazała się wielkim sukcesem, a graczy wciąż przybywało, dając tym samym ogromny zastrzyk energii całej trójce studentów. Popularność gry sprawiła, że kod źródłowy stał się nieprzejrzysty i niestabilny z powodu coraz większej ilości graczy na serwerze. Niemożliwe stało się dodanie nowych funkcji bez powstawania kolejnych błędów, dlatego zdecydowano się na przepisanie całego programu, co zajęło prawie rok. 18 czerwca 1999 roku w końcu udało się rozpocząć fazę beta 5.0 z nowym serwerem, bardziej stabilnym i otwartym na dalsze pomysły. To wtedy dodano miasto Karlin oraz wprowadzono metodę na ignorowanie uciążliwych graczy. Od tego momentu w godzinach szczytowych grało średnio 50 graczy, czyli dwa razy więcej niż po poprzedniej dużej aktualizacji. Większym uniedogodnieniem mogącym spowodować problemy z prawami autorskimi stały się grafiki. Większość nowych graczy dostrzegła, że część obrazów została zapożyczona z gry Ultima 6, m.in. wilki, cyklopy, jelenie czy pająki. Podobnie było z elementami otoczenia i uzbrojeniem, z czego w przypadku tego drugiego część parametrów w Tibii była niemal taka sama, jak to było w przypadku Ultimy. Nie trudno zauważyć, że Steve i jego przyjaciele wzorowali się tą konkretną grą, co znacznie przyczyniło się do sukcesu gry. Otwarty świat, możliwość rozmowy z graczami lub NPC-ami, jeśli użyło się odpowiednich komend, system czarów i zwojów, podobny do tego z Ultimy, oraz zapożyczenie grafik wpłynęły na graczy tak bardzo, że część z nich nazwało Tibię Ultibią. Ze względu na dużą ilość skarg o zabijanie nowych graczy, twórcy zmuszeni byli znaleźć inne rozwiązanie. Wtedy przyszła kolejna znacząca aktualizacja o numerze 5.2. Był to 17 marca 2000 roku. To właśnie wtedy wprowadzono wyspę początkujących, tak zwany Rookgaard, która miała ułatwić grę nowo przybyłym, zanim przejdą na główny kontynent. Przeniesiono tam też wybór profesji. Rookgaard został stworzony przez Nightmare, który dołączył do zespołu w ostatnich latach. To właśnie on stworzył system profesji, początkowo obejmujący tylko główny kontynent. Wprowadzając wyspę, twórcy nie przewidzieli jednego, że część graczy tak pokochała wyspę, że nawet po osiągnięciu wymaganego do opuszczenia jej ósmego poziomu nie chcieli jej opuścić. Tak powstali pierwsi Rookstayerzy, gracze, którzy sami przypisali sobie ten tytuł. Sama wyspa znacząco różniła się od tej znanej nam obecnie. Zaczynaliśmy przygodę w świątyni, za którą rozciągało się morze. Jednymi z najciekawszych elementów, jakie nie przetrwały do dziś, była trzypiętrowa akademia, w której znajdowały się cztery teleporty z przypisanymi do nich profesjami oraz mała wysepka położona na zachód, nazwana przez Master Slayera Wyspą Rozkoszy, ponieważ pozwalała odetchnąć Rookstayerom od niskopoziomowych graczy proszących o przedmioty.
Do wyspy prowadził podmiejski tunel, do którego zejście znajdowało się w dość ukrytym miejscu przy murze miejskim po lewej stronie szopy. Najbardziej niebezpiecznym miejscem dla początkujących był wtedy pokój handlu, gdzie nie istniał żaden system przekazywania przedmiotów, a transakcje polegały na zaufaniu graczy. W tym miejscu najczęściej dochodziło do kradzieży, dlatego część nazwała go pokojem złodziei. Niedługo później, w maju 2000 roku, rozważane było stworzenie wersji demo mającej na celu umożliwienie zapoznania się przez nowych graczy z mechanikami gry. Niestety, demo nigdy nie ujrzało światła dziennego. Skoro już mowa o mechanikach, to warto wspomnieć o kilku najciekawszych z nich usuniętych w późniejszych aktualizacjach. Jedną z usuniętych funkcji był Broadcast. Gracz musiał wpisać czar Exisa Mas. W ten sposób można było przekazać wiadomość do wszystkich graczy, co w pewnym stopniu mogło utrudnić rozgrywkę, ponieważ napisy zalewały część obrazu. Wszelcy złośliwi właśnie tak robili, przyczyniając się do usunięcia tej funkcji. Czar Exiva, służący do odnajdywania graczy, działał trochę inaczej. Był łatwiejszy w zrozumieniu, bo nazwa szukanej postaci pokazywała się na ekranie w kierunku, w jakim znajdował się cel. Nightmare w jednym z wywiadów wspomniał o możliwości sikania do pustych flakoników. Wystarczyło użyć przedmiotu na sobie, by otrzymać mocz. Mechanika była nadużywana, ludzie rozlewali swój mocz chociażby w mieście, co mogło niektórych irytować. Kolejną rzeczą jest to, że stan zdrowia innych graczy i potworów nie był widoczny w formie graficznej, jaką znamy dziś, lecz tekstowej. Był podzielony na 7 stadiów. Zdrowy, ledwo zraniony, lekko zraniony, ciężko zraniony, stan krytyczny, prawie martwy, martwy. Podział ten został zaczerpnięty prosto z Ultimy 6. Dalsze aktualizacje do Tibii 6.0 dotyczyły głównie poprawy stabilności klienta gry oraz zmiany w szacie grafiki, zmieniając wszystkie zapożyczenia na prace autorskie. Tuż pod koniec 2000 roku, w grudniu, dodano możliwość pływania statkiem, a także wprowadzono nowe obszary i miejsca polowań, takie jak Kazordoon, pustynię, Green Claw Swamp oraz zmodyfikowano Rookgaard aka Newbie Island. Poszerzono o zachodnie tereny, gdzie przedmiotem pożądanym przez Rookstayerów stał się mityczny Spike Sword. Niecałe pół roku później firma zaserwowała kolejną gratkę graczom, odświeżając kilka starych lokacji, czy wprowadzając nowe miasta i tereny takie jak miasto elfów Ab'Dendriel i Lodowe Wyspy. Od tamtej chwili gracze mogą decydować o przynależnym im obywatelstwie danego miasta. Steve dobrze wiedział, że gra wymaga dużego nakładu pracy, dlatego miał dwie opcje: praca nad Tibią na cały etat po ukończeniu studiów lub porzucenie tego projektu i zarabianie na życie w inny sposób.
Dla niego było sprawą oczywistą, że jeżeli nie poświęca się temu projektowi w pełni, Tibia będzie stała w miejscu. Decyzja nie była łatwa, a bardzo dużo wpływu na nią mieli gracze. Dlatego 2 listopada 2001 roku została założona firma Cipsoft, składająca się z trzech studentów. Guido, który dołączył do zespołu wcześniej będąc graczem Tibii, oraz mniej znanych programistów. Tego dnia Cipsoft wprowadziło do gry wyspę Edron, nowe czary, możliwość kupna premium, dzięki czemu gra miała z czego się utrzymywać. Wszystkie te zmiany dążyły do udoskonalenia Tibii. Gra pozyskiwała coraz większe dochody, ogólnoserwerowy licznik przekraczał 500 graczy online i wszystko wskazywało, że gra osiągnie sukces. Dlatego Cipsoft postanowił w maju wykonać olbrzymi krok w kierunku rozwoju gry, informując graczy o nadchodzącym nowym silniku, który wyszedł na świat z wersją 7.0 pod koniec 2002 roku wraz z kilkoma innymi zmianami. Gracze mogli się dodawać do listy VIP. Gra była płynniejsza i bardziej dynamiczna. Pasek życia był teraz w formie graficznej. Poprawiono kontrolowanie automapy, dzięki czemu można było przeglądać odleglejsze miejsca oraz dodano nowe stroje i wiele, wiele innych udogodnień, które są stosowane do dziś. To właśnie tu nastąpił największy przełom gry Cipsoftu, początkowo składającej się tylko z trzech programistów o wielkich ambicjach i sercach do skryptowania. Obecnie firma składa się z około 80 osób. Zajmują się grami takimi jak Tibia Me i Panzer League, przeznaczonymi na rynek mobilnych. Z naszej strony to byłoby już wszystko. Nie prosimy Was o subskrybowanie kanału, ale jeśli materiał się spodobał, pozostawcie po sobie komentarz. Ja się z Wami żegnam. Cześć!